Cieszę stroną. Co schudł te baloniki.
Mm, takie korki, panie, że nie ma jak wyjechać.
Patrzyłem, jak się załapać, no to da się, no dziesięć deko trzy i pół zeta. Można mieć, no. Za złotówkę możesz banana kupić. Najlepiej jak ja tak schudłem, to... Kurczę, czy mi się zapadł? Może trochę. Muszę się obejrzeć w lusterku. O, taki trochę bardziej kanciasty jest. Wow. <laughs> Tak. Chociaż może. Fajne miejsce. Mhm. Mhm, teraz. Czyli będziemy tak samo szybko teraz wracać pewnie. Securitas. Ja przez chwilę w Jarheadzie robiłem.
Hmm. Pani postanowiła gdzieś skręcić, nie wiem gdzie.
Nieodebrane paczki, <laughs> paczki w ciemno.
Paczki w ciemno, no.
O kurczę, szczerze.
Hazard. Płacisz i nie wiadomo co.
No.
Za co.
Kurczę, no, <laughs> brzmi ciekawie.
Ludzie mają, widzisz, jednak dziwne pasje. Czasem chcą być oszukiwani po prostu za własne pieniądze.
Biblioteka. Jeszcze do niedawna to była moja baza wypadowa.
Tutaj?
No. Bo to jak trzeba było bardziej.
Internet? <laughs> Dostępny czy?
E, bardziej energia.
Aha.
Internet wszędzie jest mało, że już naprawdę trzeba mieć niefart, żeby...
A no tak, bo masz własny w sumie, nie? To tam jesteś niezależny wtedy.
O, jaki łaciaty pieseł. <laughs>
No. Pojedziemy do końca? Nie, może i dobra, może i tędy.
Do końca to chyba skręt obowiązkowo w lewo albo w prawo.
No.
I tak chyba załapiesz się na korki, tak.
Nie, nie, teraz chyba jak będziemy wyjeżdżać z Supraśla, jak pojedziemy tą obwodnicą, wiesz, to może i...
Może to... A no tak, bo to nie musisz cały czas jechać.
Tak, nie będziemy jechać przez centrum Supraśla właśnie, bo to nie ma sensu. To jest ulica Nowy Świat, pamiętam. O, poczekaj, tylko jedną rzecz. No a my jedziemy sobie obwodnicą Supraśla. W kierunku wracamy na Białystok przez Wasilków. Miejmy nadzieję, omijając korki związane z mistrzostwami w pieczeniu babki i kiszki ziemniaczanej. Babkę i kiszkę ewentualnie sobie zjemy na promocji w Hokus Pokus w Białymstoku w dobrej cenie. Ile tam jest wtedy? trzydzieści złotych za kilogram jedzenia. W Supraślu przeważnie babka kosztuje gdzieś koło stu złotych za kilogram.
Aha.
Czyli za trzy razy więcej.
No, gdzie?
Ceny są jak to w kurorcie turystycznym.
No. No przecież uzdrowisko Supraśl.
Wiadomo, że w turystach, tak, w, w, w uzdrowisku na turystach trzeba zarabiać. Piękne drogi mają w Supraślu, a my już z Supraśla wyjeżdżamy. Za jakąś przyczepą kajakową będziemy się wlekli. Z tego wynika. Chyba że pojedzie w innym kierunku, może zaraz zobaczymy.
Pewnie na półkę.
No, może i na Pulko, tak, bo tam często chyba jest dojście do rzeki, nie?
Chociaż nie, z półka nie ruszają, zdaje się, czy...
Czasem tak, chyba, wiesz?
Ruszają? Albo na Supraśl.